Siemanko, z tej strony Piotrek, witam Was serdecznie. Tutaj było zainteresowanie, jak wygląda nasz słonecznik. To nasz słonecznik wygląda tak. Wydaje mi się, że już niedługo on będzie do koszenia. Tutaj też patrzyłem w jednym, że tak powiem, tym słoneczku. I już widać, że te ziarka takie są chyba akurat zdatne, żeby to kosić, bo już one od spodu, że tak powiem, od spodu już on podsycha. Dlatego myślę, że on będzie już zdatny, żeby go niedługo kosić. Też tutaj zaraz będę dzwonił do takiego znajomego, który ma sieczkarnię, bo najprawdopodobniej to trzeba będzie sieczkarnię otworzyć, bo kosiarko to chyba będzie trochę słabo. Dlatego też no zobaczymy, no na pewno też będę chciał coś z tego nagrać, jeżeli będziemy zbierać. To też, tak jak widać, z jednej strony większy, z drugiej mniejszy. Tu też był obornik dany na działkę, ale też nie na cało. Oprysków żadnych nie było. Ze względu na to, że to jest dla naszych krów, dlatego żadne opryski nie były po prostu tutaj u nas stosowane. Nie wygląda, mi się wydaje, aż tak źle. Tym bardziej, że jak na pierwszy raz to całkiem spoko. Prawdopodobnie w ekologii też będziemy siać, bo to jest działka konwencjonalna, ale w ekologii też prawdopodobnie na przyszły rok będę chciał posiać trochę słonecznika, żeby mieć ekologiczny. A tu na tej działce co posiejemy jeszcze nie wiem, bo zobaczymy, kiedy będzie dokładnie zbiór. Jeżeli chodzi o chwasty tutaj w słoneczniku, no chwasty trochę są, ale nie ma jakiejś tam strasznej tragedii. Bałem się, że będzie dużo gorzej, ale nie jest aż tak strasznie źle. Tutaj chcę podejść, bo tutaj u sąsiada jest kukurydza. Zaraz Wam pokażę, jaka jest różnica wysokości między tym słonecznikiem a tą naszą, znaczy naszym słonecznikiem a sąsiada kukurydzą. O, tutaj widać dobrze, jaka jest różnica wysokości. Tutaj nie wiem, czemu się nie dosiało na kawałku. O, tu jest miedza i tak jak widać, jakiejś strasznej takiej różnicy aż nie ma. Myślałem, że dużo większa ta kukurydza będzie od tego słonecznika. Ale widać, nie jest aż tak źle. Słonecznik skierowany w stronę słoneczka.
Bo wszystkie, że tak powiem, każdy słonecznik jest w tą drugą stronę odwrócony. No i zobaczymy, ile będzie paszy dla tych naszych krów. Tutaj niestety tylko z tej działki uda nam się pozbierać, ze względu na to, że na tamtych działkach dużo powymiękało, te słoneczników było bardzo mało i to wszystko ja sprasowałem i krowom przywoziłem do jedzenia. No tam, gdzie był słonecznik, no to wiadomo, że krowom pasowało, zjadały ze smakiem. Dlatego też mam nadzieję, że to będzie dobra pasza dla naszych krów. No i też będzie to jakaś tam alternatywa dla kukurydzy. No bo wiadomo, że przy kukurydzy są duże koszty. Bez kukurydzy, w kukurydzy się nie obejdzie się uprawa tutaj bez jakichś tam oprysków, bez nawozu sztucznego. Ja bym nie chciał, że tak powiem, tego stosować. Dlatego też mam nadzieję, że będzie to dla mnie jakaś alternatywa. Tutaj na kilku działkach będę chciał też posiać koniczynę w czystym siewie. Miała być lucerna, ale zdecydowałem się, że będzie koniczyna. Także będziemy też tam koniczyny siać ponad 4 hektary. Już niedługo. Może też z tego coś tam nagramy, jak będziecie chcieli. No, słonecznik, mówię, nawet jak tu widać, z jednej strony większy, z drugiej mniejszy. Tutaj, gdzie bruzda była, to jest taki mały, a tutaj jest ok. Wydaje mi się, że wygląda to nieźle. Sami ocencie. Ja w życiu nie miałem słonecznika, jedynie w ogródku, a na polu nie mieliśmy nigdy, dlatego tak człowiek do końca nie wie, jak co do końca robić, w jakiej fazie dokładnie się powinno go kosić. Jeżeli ktoś z Was może coś tam podpowiedzieć, no to ja będę bardzo wdzięczny za to. Trochę też te, że tak powiem, płatki żółte trochę popadały, bo u nas w nocy padało. Ale też jeden jest bardziej rozwinięty słonecznik, drugi jest mniej rozwinięty słonecznik. Ale co zrobić? Ogólnie mi się wydaje, że jest nieźle. Także niedługo zabieramy się za zbiór naszego słonecznika. Tu u nas w okolicy nikt słonecznika więcej nie sieje, bynajmniej ja tu nigdzie nie widziałem. Także póki co chyba jesteśmy jedyni. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć.